Urodziło się dziecko. Jest bardzo wątłe i małe. Waży mniej niż 2500 gramów. Dzieci, które przy urodzeniu ważą mniej niż 2500 gramów, to wcześniaki. Na ogólną liczbę noworodków rodzi się w Polsce około 8% wcześniaków. Organizm wcześniaków jest nieprzystosowany do życia poza ustrojem matki. Aby dzieci takie mogły żyć, trzeba im zapewnić odpowiednie warunki. Znajdują je w organizowanych przy klinikach położniczych oddziałach dla wcześniaków. Jednym z najlepiej wyposażonych w Europie jest oddział wcześniaków w Warszawie. Maleństwo musi przede wszystkim jak najprędzej znaleźć się w cieplarce. Sale, w których umieszczane są cieplarki, izolując dziecko od otoczenia, pozwalają na utrzymanie wysokiego poziomu higieny i gwarantują potrzebny dziecku spokój. Cieplarka zapewnia dziecku właściwą temperaturę oraz odpowiednią wilgotność powietrza. Płucom wcześniaka trudno jeszcze pracować. Stały dopływ tlenu do cieplarki ułatwia dziecku oddychanie. Słabiutkiemu organizmowi stwarza się warunki zbliżone do warunków życia w łonie matki. Dzień i noc dziecko jest pod obserwacją i troskliwą opieką personelu oddziału. Pora karmienia. Wcześniak nie potrafi ssać ani połykać, doznaje jednak uczucia głodu. Ten prosty zabieg umożliwia karmienie przez wprowadzenie pokarmu wprost do przełyku dziecka. Walka o życie wcześniaka nie ogranicza się jednak do stworzenia dziecku odpowiednich warunków rozwoju. Aby uratować zagrożony organizm, nieraz trzeba stosować skomplikowane zabiegi i operacje. Jednakże dzięki osiągnięciom nauki i dzięki ofiarnemu wysiłkowi personelu oddziału coraz więcej dzieci zostaje przywróconych życiu.
Te dzieci to już nie wątle wcześniaki, lecz normalne, zdrowe niemowlęta. Stwierdza to najlepiej badanie kontrolne i zdjęcie rentgenowskie. Dziecko może opuścić oddział. Będzie chować się zdrowo, cieszyć się życiem, stanie się radością i szczęściem rodziców. Ciągle wzrastająca w Polsce liczba oddziałów dla wcześniaków i pomyślne rezultaty ich pracy to najlepszy sprawdzian troski państwa ludowego o człowieka. W przyszłości wśród cieszących się życiem zdrowych, radosnych dzieci nikt nie odróżni dawnych wcześniaków.